Qigong massage, one of the oldest methods of healing, is based on 5,000 years of Chinese research and experience of healing both the physical and energetic body.
Masaż Qigong jest jedną z najstarszych metod leczenia, bazującą na ponad 5000 lat chińskich doświadczeń i badań nad leczeniem ciała fizycznego i energetycznego. Wykorzystywany dla zachowania i poprawy zdrowia, spowolnienia procesów starzenia i leczenia wielu dolegliwości, masaż Qigong jest kompleksową i całościową nauką oraz korzeniem wielu innych popularnych metod masażu.
Used to improve health, slow down aging, and treat many types of illnesses, Qigong massage is a comprehensive healing science and is the root of many other popular forms of massage therapy.
Materiał zawarty na DVD jest doskonałym wprowadzeniem w sztukę masażu, akupresury i wiedzy na temat punktów akupunkturowych w ludzkim ciele.
This DVD is an excellent introduction to the art of massage and to the acupressure points and qi channels in the human body.
Prezentuje teorię i praktykę masażu Qigong w sposób pozwalający na rozwinięcie umiejętności i poszerzenia wiedzy na temat Qi oraz leczenia energetycznego.
It presents the fundamental techniques and theory of Qigong massage to enhance your skills and deepen your knowledge and application of Qi, energetic healing. This DVD contains 70 minutes of self-massage instruction and 120 minutes of basic two-person full-body massage techniques.
DVD zawiera 120 minut poświęconych technikom masażu całego ciała i 70 minut technik automasażu. Instrukcje są proste, praktyczne i niezwykle użyteczne.
The instruction is simple, practical, and useful for recovering from fatigue, pain, tension, and many types of injury.
Masaż można wykorzystać do relaksacji, uśmierzenia bólu, przeciw zmęczeniu, jak również w leczeniu wielu rodzajów kontuzji.
Additional DVD-only content offers a complete introduction to the concepts of Qi and Qigong, and provides a glossary of Chinese Qigong terminology.
Dodatkowo DVD zawiera wprowadzenie w temat Qi oraz słownik pojęć używanych w chińskiej terminologii masażu.
During his 13 years of training under Master Cheng Yin Sao, Dr.
Podczas swoich 13 lat nauki u mistrza Chen Jingzhao, dr Yang uczył się Tuina, Dian Xue i ziołolecznictwa.
Yang studied Tuina and Yan Sui massage techniques and herbal His experience with healing real-life martial arts injuries with massage and his extensive research in the field of Qigong make him uniquely qualified to present this profound Qigong.
Jego wieloletnie doświadczenie jako praktyka oraz nauczyciela czyni go wysoce wykwalifikowaną osobą do wykonania tej prezentacji.